Nadchodzi nowa era w WWE. Witajcie kochani, z tej strony WrestleGracz. A dziś przychodzę do Was z takim luźnym materiałem, takim od siebie, jak to powiedzieć, od serca, w którym przekażę drobną, ale bardzo szczegółową informację. Mianowicie mam takie przekonanie po obejrzeniu ostatniego odcinka Monday Night Raw i promie Brona Breakkera, że powoli zbliżamy się do nowej epoki, do nowej ery WWE. Jakkolwiek to brzmi śmiesznie, są ku temu drobne przesłanki. Wystarczy spojrzeć na ostatnie promo Brona Breakkera, tak? Bron Breakker zaatakował słownie CM Punka. Wyzwał go do walki. W sumie tam nie było wzmianki, że go wyzywa chyba do walki, już teraz dokładnie nie pamiętam tego proma całego, ale generalnie chodzi o to, że naprawdę zgasił CM Punka na równo i ustalona została walka o tytuł World Heavyweight Championship na 5 stycznia 2026 roku. Będzie ciekawie, powiem wam szczerze, i generalnie uważam, tak jak dałem w tytule i na samym początku, że nadchodzi nowa era. Dlaczego tak się dzieje? Ponieważ, no nie oszukujmy się, 13 grudnia 2025 roku, czyli już za dosłownie parę dni, mamy ostatnią walkę Johna Ceny. Może nie jest to jakieś powiązanie, jednak powiem wam szczerze od siebie, że jednak no uważam, że jest spore powiązanie. Dlatego, że John Cena, jakby nie patrzeć, jest ogromną legendą. Już jest legendą, nie ma nawet co podważać. Był twarzą federacji przez wiele lat. Po prostu odchodzi. Jeżeli, nieważne czy on wygra tę walkę, czy przegra. Po prostu John Cena, tocząc swoją ostatnią walkę 13 grudnia, odchodzi z WWE. Nie ma tutaj żadnego rezultatu, czy on wygra, czy przegra, on opuszcza po prostu po tej walce, żegna się z publicznością i odchodzi. Oczywiście John powiedział, że już nigdy nie stanie w ringu, aczkolwiek no, znamy WWE, wiemy, o co chodzi. Może pojawi się w jakimś segmencie, pojawi się, wiecie, na pewno zostanie wprowadzony do Hall of Fame i to jeszcze obstawiam, że to w tym roku na WrestleMania, czy w 2026 przed WrestleManią na 100% zostanie wprowadzony do Hall of Fame. Taka gwiazda jak John na to zasługuje. Czy się pojawi jako zawodnik? Raczej wątpię, bo raczej John dotrzymuje słowa, więc pewnie się nie pojawi, ale na pewno jakieś segmenty typu, wiecie, pojawi się tam FU komuś wykona i tak dalej, na 100% to będzie. Jak każda legenda, która się pojawia, taki Undertaker na przykład pojawia się, łapie tam za szyję kogoś, wykona chokeslam, czy gdzieś tam przyjedzie, pojedzie i sporadycznie się pojawia, także no, myślę, że z Johnem będzie podobnie. Ale wracając do Brona Breakkera. Bron Breakker wysłał potężne oświadczenie do CM Punka na ostatnim Monday Night Raw. Walka ich odbędzie się 5 stycznia 2026 roku na gali Monday Night Raw. Ja obstawiam, że Bron Breakker tę walkę wygra. Wygra i zostanie nowym mistrzem świata wagi ciężkiej. Może to brzmi śmiesznie i komicznie, ale w moim uznaniu właśnie to będzie pierwszy powód do pokazania przez WWE, że nadchodzi nowa era. Nie ma Johna Ceny, nie ma już naprawdę tak naprawdę zawodników, którzy byli za mojego, że tak powiem, pokolenia, które oglądałem za młodszego ja. Nie ma już Triple H'a, nie ma Shawna Michaelsa, nie ma tak naprawdę Randy Orton, gdzieś jest, ale i go nie ma. Nie ma Jeffa Hardego, nie ma Mr. Kennedy'ego i wielu, wielu innych gwiazd, które oglądałem za dzieciaka. Późniejsze pokolenie, Roman Reigns już jest tak jakby też na wylocie. Roman Reigns się pojawia i znika. Seth Rollins, lista kontuzji, jest i go nie ma. No wiadomo, Dean Ambrose jest gdzie indziej, Rusev tam jeszcze się gdzieś przebłyskuje, ale zobaczymy, jak to będzie z tą postacią. Teraz nowe show, właściwie nowa era, zacznie się na pewno od ery Brona Breakkera, który będzie pewnie kreowany na główną twarz federacji, oraz Dominika Mysterio. Właśnie tacy zawodnicy jak Bron Breakker czy Dominik Mysterio mają szansę właśnie teraz zostać głównymi gwiazdami WWE. Może dla kogoś wygląda to śmiesznie, jednak z mojej perspektywy wygląda to właśnie tak, jak powiedziałem przed chwilą. Młodzi zawodnicy, WWE od zawsze stawiało na młodych i na pewno tak to będzie wyglądało. Zresztą widzimy już na samym obrazku, John Cena w pewien sposób wypromował już Dominika Mysterio, oberwał od Liv Morgan, oberwał od Roxanne Perez, oberwał od Raquel Rodriguez. To tak jakby przekazywał powoli pałeczkę nowym, młodszym gwiazdom, które pokazały, że mogą pokonać właśnie Cenę. Wiecie, powiem wam szczerze tak, pewnie uważacie, że ja teraz takie trochę głupoty plotę, ale każde z tych postaci, które przed chwilą wymieniłem, wykonało finisher na Johnie Cenie. John Cena w pewien sposób przekazał im taki mały pstryczek w nos, pokazując, że po prostu on odchodzi i zaczynamy zupełnie nową erę. Takie jest moje odczucie. Nie wiem, czy macie tak podobnie, ale już nawet widać, że no, wygrał Dominik Mysterio z Johnem Ceną. Co prawda nie czysto, ale wygrał. Ale z tego słynie nasz brudny dom. On po prostu wygrywa walki nieczysto. Jest to takie trochę nawiązanie do Eddiego Guerrero, jednak powiem wam, że ten gimmick jest bardzo dobry i on mi się podoba. Nieważne, jak on wygrywa, ważne, że wygrywa. Jak mówił kiedyś Eddie Guerrero, nieważne, jak wygrywasz, ważne, że wygrywa. Kłam, oszukuj, kradnij, ale wygrywaj. Tak mawiał Eddie Guerrero, tak? Świętej pamięci, więc no na ten sam styl jest budowany prawdopodobnie Dominik Mysterio i mi to osobiście nie przeszkadza totalnie, bo ja tam generalnie postać Dominika Mysterio lubię. Brona Breakkera na twarz federacji również widzę z wielkim entuzjazmem. I dlaczego teraz nawiązuję jeszcze do tego tematu? Chodzą jeszcze drugie spekulacje, że podobno Bron Breakker jest brany na kandydata wygrania Royal Rumble w 2026 roku. Jeżeli tak faktycznie by się stało, no to on nie wygra tego tytułu oczywiście 5 stycznia, tak? Jeżeli jednak kłamią, bo czasami WWE lubi robić takie zmyłki, no to obstawiam, że Bron Breakker zostanie nowym mistrzem już na Monday Night Raw. Swoją drogą byłoby to nawet bardziej wiarygodne, ponieważ taki, wiecie, rozpoczęcie roku z takim przytupem. Bron Breakker pokonuje CM Punka, jest nowym mistrzem świata wagi ciężkiej. Co dalej? Co będzie w tej organizacji? Czy będzie bronił mistrzostwa z kimś naprawdę, wiecie, nowym, tak naprawdę świeżym? Bo tak naprawdę z starej gwardii to już zostaje tylko CM Punk i Sheamus. I jeszcze gdzieś jest AJ Styles, ale to już była troszkę późniejsza gwardia, która dołączyła do WWE. Jednak no, doskonale wiemy, że AJ Styles również niedługo kończy karierę, więc no tak naprawdę zostaje tylko z tej starej gwardii Sheamus, CM Punk. Gdzieś tam jeszcze jakieś przebłyski, no gdzieś tam ten Randy Orton, który gdzieś się tam kręci, jednak nie wiadomo, gdzie się kręci i co się kręci, on bardziej jest part-timerem, także no generalnie mówiąc nowa era nadchodzi w WWE. Nie ma co się oszukiwać, po prostu tak właśnie będzie. Zawodnicy typu właśnie, jak wspomniałem wcześniej, może się powtarzam, ale wiecie, Bron Breakker, Dominik Mysterio, Carmelo Hawkins, tacy zawodnicy przejmują powoli stery WWE i wiem, że od nowego roku WWE rozpocznie właśnie w tym kierunku całą historię. Już nawet widać zajawki, ponieważ WWE co jakiś czas, gdy zmienia się era, zmienia logo, czasami zmieniają tytuły, stroje, wystrój. Zobaczymy, jak będzie tym razem, ale obstawiam, że nowa era zawita już w styczniu. Może nie na samym początku, jednak no po tej walce Breakkera z Punkiem coś tam na pewno pęknie. Ewentualnie gdzieś Royal Rumble, coś w tych kierunkach. Jak doskonale wiemy, no jak wspomniałem już wcześniej, John Cena odchodzi i z nim odchodzi pewna epoka. Także na pewno nowa era nastąpi w WWE już niebawem. Napiszcie w komentarzu, co o tym myślicie, czy mam rację, czy jednak macie troszeczkę inne zdanie na ten temat. No cóż, podzielcie się swoimi informacjami. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz kanału, to oczywiście zostaw suba, oczywiście paluszka w górę. No i co? Widzimy się w kolejnym materiale już niebawem i dziękuję oczywiście za uwagę. Do zobaczenia.